Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Mikołaj Lech, jestem rzecznikiem patentowym. Ostatnio czytałem różne artykuły z zakresu marketingu i w jednym natknąłem się na wypowiedź eksperta, który napisał taką ciekawą rzecz, że powinniśmy dążyć do takiego spopularyzowania naszej marki, aby wręcz w którymś momencie stała się taką nazwą rodzajową, czyli aby ludzie, myśląc o danym rodzaju produktu, od razu myśleli o Twojej marce. I dobrym przykładem jest tutaj Walkman, czyli ten przenośny odtwarzacz kaset. No, wszystko ładnie, pięknie, tylko pomyślałem, że jako rzecznik patentowy, no cóż, osiągnięcie zbytniej popularności przed daną markę może doprowadzić do tego, że właściciel straci do niej prawa. Taki problem występuje obecnie ze znakiem towarowym POCZTA KWIATOWA. Pojawia się pytanie, czy jest to fantazyjne określenie, czy raczej nazwa usługi dostarczania kwiatów. Dowiemy się tego najszybciej za kilka lat, bo toczy się właśnie spór w sądzie w tej sprawie. O znaku towarowym, który osiągnął tak ekstremalną popularność, że stał się synonimem konkretnego towaru bądź usługi, mówi się, że uległ degeneracji. W świetle prawa takie oznaczenie nie nadaje się do oznaczania towarów i usług, wchodzi więc do domeny publicznej i każdy może taką nazwą się posługiwać. I podam Ci na to konkretny przykład. Z czym Ci się kojarzą krówki? To były kiedyś oryginalne, bardzo fantazyjne nazwy słodyczy. Dziś jednak ta nazwa tak się spopularyzowała, że kojarzy się z rodzajem cukierków, a nie fantazyjną marką, jak na przykład batoniki Snickers. Taka degeneracja znaku towarowego oznacza jego uwolnienie do domeny publicznej. Chcę przez to powiedzieć, że popularność Twojej marki powinna Cię cieszyć tylko do pewnego poziomu. Jeżeli znacznie będzie ten poziom przekraczać, jeżeli cała branża zacznie się takim określeniem posługiwać, to tą markę możesz stracić. Z drugiej strony, z taką degeneracją znaku towarowego da się skutecznie walczyć. I mamy na to rewelacyjny przykład z polskiego podwórka w postaci walki o ptasie mleczko. Wedel ten znak towarowy zarejestrował jeszcze w 1936 roku. Niestety po nacjonalizacji zakładu, w czasie wtedy głębokiej komuny, ochrony w 1956 roku nikt nie przedłużył. W międzyczasie ten cukierek z lekką pianką zyskał tak dużą popularność, że zaczęły go robić cukiernie z całej Polski. Co więcej, w latach 90. Polski Urząd Patentowy przyznał ochronę na liczne słowno-graficzne znaki towarowe, które w swojej nazwie miały słowo ptasie mleczko. I to różnym firmom. I to dobitnie pokazywało, że urząd traktował wtedy to określenie jako nazwę rodzajową. No i w tych okolicznościach wszystko wskazywało na to, że Wedel bezpowrotnie stracił kontrolę nad swoją marką. Postanowił jednak o nią walczyć. Kupował prawa do jednych znaków towarowych, które oczywiście zawierały w sobie nazwę Ptasie Mleczko, a inne wygaszał bądź próbował je unieważniać. W którymś momencie od strony prawnej pozbył się wszystkich przeszkód i zgłosił do ochrony swój słowny znak towarowy Ptasie Mleczko. Miał przed sobą naprawdę trudne zadanie, bo musiał przekonać tego eksperta, że ta marka kojarzy się klientom bezpośrednio z Wedlem. Ostatecznie po 8 latach w 2014 roku otrzymał decyzję o przyznaniu prawa ochronnego na znak słowny. To był też moment, kiedy konkurenci Wedla musieli zejść z tej nazwy.
To jest właśnie powód, dlaczego na rynku są dzisiaj alternatywy dla tego ptasiego mleczka, jak chociażby niebiańskie mleczko, alpejskie mleczko, magiczne mleczko, trafiłem nawet na rajskie mleczko czy aksamitne mleczko. Tych mleczek jest naprawdę wiele. Jeżeli Twoja marka kroczy w stronę degeneracji, to możesz się przed tym bronić na kilka sposobów. Po pierwsze, powinieneś ją używać w charakterze znaku towarowego, a nie nazwy rodzajowej. Przykładowo, nie powinieneś odmieniać tego swojego znaku towarowego przez przypadki, czy też tworzyć liczby mnogiej tego znaku. W tym kontekście <laughs> bardzo ciekawie wygląda sytuacja ze znakiem towarowym paczkomat. Bardzo często ludzie mówią, że idą odebrać paczkę do paczkomatu, a sam InPost w swoim przekazie marketingowym chwali się, że w danym mieście ma 100 bądź 200 paczkomatów. Poczta Polska próbowała ten znak towarowy unieważnić, ale jak na razie jej się to skutecznie nie udało. Natomiast sprawa jest otwarta, bo ten spór nadal toczy się w wyższych instancjach po prostu w sądzie. Po drugie, powinieneś zadbać o to, aby przy Twoim znaku towarowym zawsze występowała R w kółeczku. Jest to symbol mówiący, że dane oznaczenie jest zarejestrowanym znakiem towarowym w Urzędzie Patentowym. Umieszczając taką R-kę nie tylko przy swoim logo, ale i wersji słownej znaku, po prostu wskazujesz, że nie jest to nazwa rodzajowa, a znak handlowy czy też znak usługowy. No i tutaj mała ciekawostka. Kilka lat temu na prawników Wedla spadła prawdziwa fala krytyki. Napisali oni pismo do pewnej blogerki kulinarnej, gdzie żądali, aby w publikowanych przez siebie przepisach w internecie przy określeniu ptasie mleczko zawsze dodawała ten symbol erki w kółeczku. No niestety młoda blogerka tak się tych pism przestraszyła, że usunęła całego bloga. Internet oczywiście stanął po jej stronie, niezwykle mocno krytykując Wedla. No i pokłosie tego możesz zobaczyć nawet dziś w komentarzach pod artykułami o ptasim mleczku. Tymczasem prawnicy Wedla jedynie walczyli z degeneracją tego znaku towarowego. Inna sprawa, że pewnie mogli to zrobić w nieco bardziej subtelny sposób, a zrobili to po prawniczemu. Trzecim sposobem na przeciwdziałanie degeneracji znaku jest walka z podmiotami, które używają Twojej marki. Powiem krótko, fakt, że poza Tobą danym oznaczeniem posługuje się na przykład 50 firm w Twojej branży, to jest niestety koronnym dowodem na to, że to pojęcie weszło już do języka potocznego. Czy tego chcesz, czy nie, musisz prowadzić agresywną politykę walki o swój znak towarowy i straszyć tych konkurentów. To jest wytłumaczenie, dlaczego właściciel znaku towarowego Poczta Kwiatowa w hurtowych ilościach wysyła pisma ostrzegawcze do wszelkich kwiaciarni internetowych. Musi to robić, bo gdyby odpuścił, szybko straciłby swoją markę. Zresztą tak jak mówiłem, i tak trwają już spory o wygaszenie tego konkretnego znaku towarowego. Na świecie jest wiele znaków towarowych, które ogromną popularność przypłaciły utratą tego monopolu prawnego. W Stanach Zjednoczonych generycznymi znakami towarowymi są przykładowo aspiryna, jojo czy termos. Natomiast w Polsce unieważniono historycznie zarejestrowane znaki towarowe przeznaczone do oznaczania alkoholi i chodzi tutaj o krupnik, grzaniec czy chociażby wiśniówkę.
Dobrym przykładem znaku zdegenerowanego są chociażby chwilówki. W latach 90. to była fantazyjna nazwa pewnej usługi, ale dziś, cóż, no kojarzy się to tylko z pewnym rodzajem krótkoterminowych pożyczek. Myślę, że można też wymienić naprawdę wiele marek, którym grozi degeneracja, które dążą czy kroczą w stronę degeneracji. Często mówi się, że modelki zostały sfotoshopowane albo że wygooglowaliśmy coś w internecie. Być może ktoś kiedyś poprosił Cię o kupno jakiegoś kreta do przeczyszczania rur bądź zatankowania samochodu w najbliższym CPN-ie. Z kolei na koncertach ja bardzo często słyszałem pytanie od znajomych, gdzie jest najbliższy Toi-Toi. Tymczasem, jak sprawdziłem, nadal jest to autentycznie zarejestrowany znak towarowy do oznaczania właśnie czego? Toi-Toi? Te wszystkie przykłady można uznać za intrygujące ciekawostki, gdyby nie to, że stoją za nimi naprawdę ogromne pieniądze. Z jednej strony mamy firmę, której udało się ekstremalnie wypromować swoją markę, a z drugiej całą rzeszę przedsiębiorców, którzy chcą używać najpopularniejszego słowa do opisania tego, co sprzedają, czy do opisania usługi, którą chcą tutaj oferować. Mamy tutaj ewidentny konflikt interesów, dlatego systematycznie media będą obiegały informacje o bardzo ciekawych sporach w tym zakresie. No i z mojej strony to już wszystko. Pamiętaj, że jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, to oczywiście możesz się ze mną skontaktować. Jako rzecznik patentowy udzielam bardzo wielu porad prawnych oraz rejestruję znaki towarowe. Możesz ze mną się skontaktować, wchodząc na mojego bloga, tam jest telefon i mail. Z mojej strony to już wszystko. Zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, a jeżeli nie masz za bardzo czasu czytać ani oglądać tych filmów, to pamiętaj, że prowadzę również swój podcast. Podcast jest do odtworzenia w każdej aplikacji do słuchania podcastów. Wystarczy, że go odnajdziesz po nazwie Prawna Ochrona Marki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!